Najpierw sprawy najważniejsze. Jak często podlewasz kwiatek z drugiego planu? A to trzeba podlewać?
Gdzieś to już słyszałem.
Jacek Tomkowicz, cześć, dzień dobry. Wiem, że czekaliście i jest nowe, gdzieś to już słyszałem. Zrobiłem wam głosowanie, czy zająć się nowościami, czy starociami i klasykami i wygrały starocie i klasyki. No to jedziemy, Deep Purple na początek. Jest rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty i niejaki Ricky Nelson, trzydziestoletni wtedy aktor i muzyk, myśli sobie: te, znam to. A, bo to moje. I Deep Purple osiem lat później. Oczywiście nie śmiałbym mówić o Deep Purple, że podpieprzyli komuś riff, gdyby nie to, że lata później sami się przyznali.
And then Ritchie uh, said, you know that version of Ricky Nelson's Summertime from, you know, the Gershwin song? Dun, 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 dun. But, but it just went round and round.
Rozumiecie, Deep Purple, a wy się Zenka czepiacie. Chociaż nie, bo oni się przyznali. To jak już wywołaliście temat klasyków, to podajcie mi jeszcze jedną inną nazwę legendarnego zespołu oprócz Deep Purple. Akcent. Też dobre, chociaż akurat chodziło mi o Stonesów. Keith Richards puszcza ten jeszcze nieoszlifowany numer swojej córce, a ona razem z koleżanką zaczynają śpiewać to. To numer wydany pięć lat wcześniej. Richards z Jaggerem zarzekają się, że nigdy wcześniej go nie słyszeli. Wierzycie? I teraz najlepsze, żeby uniknąć procesów, od razu bez pytania kogokolwiek dopisali do listy twórców panią Lang i pana Minka, czyli twórców Constant Craving i po temacie. Pani Lang podsumowała, że poczuła się absolutnie zaszczycona. No, mam nadzieję, że kupiła sobie z tantiem coś ładnego, typu dom, czy tam dwa domy. To teraz taki muzyczny klasyk dla młodszych. Dobra, przesadziłem. Dla młodszych po trzydziestce.
Hey, you, you, I don't like your girlfriend. No way, no way. I think you need a new one. Hey, you, you, I could be your girlfriend.
Mija kilka miesięcy od premiery, a do sądu trafia pozew złożony przez grupę The Rubinoos. No to pobawcie się w muzykologów. Podobne.
Tu nie będzie zaskoczenia, według raportu przygotowanego przez muzykologa na zlecenie The Rubinoos to jest plagiat jak w mordę strzelił, a według raportu przygotowanego na zlecenie ekipy Avril Lavigne te dwa utwory nie mają ze sobą nic wspólnego. Ostatecznie sprawa zakończyła się poufną ugodą, nie znam szczegółów, wiadomo tylko, że ekipa The Rubinoos wydała oświadczenie, że wszystko git i że w ogóle nie było tematu. Więc obstawiam, że co najmniej pięć zer. Skoro w tym odcinku mają być klasyki, to teraz będzie fajny przykład kopiuj wklej z bardzo długą historią. I tutaj już znam szczegóły, tu zer było sześć. I wszyscy miłośnicy Michaela Jacksona krzyczą chórem, gdzieś to już słyszałem, i dobrze krzyczą. Ale w tym przypadku RIHANNA po bożemu dopisała Michaela Jacksona do listy płac, więc co ty mi tu, Tomkowicz, mówisz o sześciu zerach? No bo pozew w latach osiemdziesiątych dostała nie RIHANNA, bo jej jeszcze nie było na świecie, a Michael Jackson, a do pozwu dołączone było to nagranie.
Mama ku mama sa mako mako sa mama ku mama sa mako mako sa.
Jackson do wszystkiego się przyznał i za ugodę zapłacił kameruńskiemu muzykowi milion franków. To jest oficjalnie najdroższe Mama Sem, Mama Sam, Mama Kosa w historii świata i okolic. Kolejna sprawa wprawdzie w sądzie nie wylądowała, ale złośliwości było co niemiara. Pharrell Williams dla Palomy Faith jakiś czas temu wyprodukował taki numer. A że rok wcześniej wyszło Blurred Lines, też wyprodukowane przez Pharrella Williamsa, jeden z krytyków nowy kawałek nazwał popłuczynami po Blurred Lines. To Robin Thicke i jeszcze raz Paloma Faith. Ale nie o te złośliwości mi chodziło, bo od razu po premierze przeboju Palomy zaczęto zestawiać go z tym utworem składu Franz Ferdinand. No dobra, to przejdźmy do złośliwości. Wokalista Franz Ferdinand skomentował to na Twitterze bardzo krótko. Hej Pharrell, kocham twoje kawałki, jak chcesz pożyczyć riff, to po prostu zapytaj. Więc skomentował, ale pozwu nie złożył, czyli ostatecznie dobry riff najtaniej wyszedł Pharrella Williamsa.
To teraz coś dla starych ludzi, bo ktoś mi podesłał propozycję do odcinka z tekstem: a co to laska z domu z papieru śpiewa Jesteśmy na wczasach Młynarskiego? Niezorientowanym wyjaśnię, Dom z papieru to jest taki serial, no taki hiszpański klan, tylko krótszy.
Dime si me quieres, como yo te adoro. Si de mí te acuerdas, como yo de ti.
I rzeczywiście tak śpiewa pani Najwa, w Domu z papieru grała tą złą, rudą inspektor, a tak od lat sześćdziesiątych śpiewa cała Polska.
W tych góralskich lasach, w propieciach słonecznych opala się.
Przypadek? Nie sądzę.
Si te quiero mucho, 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 mucho.
Mało tego, u Najwy słyszycie mucio mucio, u Młynarskiego jest pucio pucio. No ale dobra, gdzie jest początek tej historii? Może tutaj?
Magic is the moonlight.
To angielska wersja, którą pięć lat przed Młynarskim nagrał Dean Martin, a to jeszcze trzy lata w tył Nat King Cole po hiszpańsku.
Si de mí te acuerdas, como yo de ti.
Grzebałem bardzo głęboko i najstarsze wykonanie, jakie znalazłem, to to z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego. Choć jest opcja, że pierwsza wersja była jeszcze starsza, tylko melodię źle się zapisywało na kamieniu. I chyba to jest dobre miejsce na jeden z najlepiej ocenionych komentarzy pod ostatnim odcinkiem. Jeśli znasz więcej oryginałów niż obecnych hitów, to znak, że czas na badanie prostaty. I ja się pod tym podpisuję. Zresztą cytując Tomasza Olbratowskiego, to nic strasznego. To badanie można spokojnie przejść z palcem w dupie. Chociaż chyba odchodzimy od tematu.
A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side.
W tym przypadku Lubega wszystko chciał załatwić zgodnie z prawem, ale i tak sąd przez siedem lat radził, czy to jest cover, czy niezależny utwór, tylko wykorzystujący fragmenty hitu króla Mambo Pereza Prado. Skończyło się dopisaniem nieżyjącego już Pereza Prado jako współtwórcy hitu Lubegi, a gdyby ktoś się zastanawiał, dlaczego to Mambo ma właśnie taki numer,
Mambo number five.
to historia jest prosta. Perez Prado w latach pięćdziesiątych tworzył tyle hitów, że w pewnym momencie znudziło mu się wymyślanie tytułów i po prostu do każdego kolejnego dopisywał tylko wyższy numerek. I ja wiem, że chcieliście legendy i klasyki, ale o jednej nowości muszę, bo przyszło do mnie tyle wiadomości i tyle komentarzy od was w tym temacie, że Ava Max też tu musi wylądować. Zresztą będzie tu trochę klasyki, tylko w sumie historia tej melodii jest tak długa, że nawet nie wiem, od czego zacząć. Może od tego, że tę melodię słyszeliśmy jakiś czas temu w wykonaniu Keshy.
In the wall, it's a dirty free for all.
Mało tego, do tej melodii rapował nawet amerykański duet Ying Yang Twins. Żeby nie było, panowie mimo bliźniaków w nazwie nie są bliźniakami, nie są braćmi, nawet nie mają wspólnego wujka. No ale dobra, na razie ta historia jest nudna jak diabli, więc pewnie bym o tym nie mówił, gdyby nie to, że jeśli jakaś rodzina z zagranicy wysłała wam pod koniec lat osiemdziesiątych albo na początku lat dziewięćdziesiątych taki komputer do gier Amstrad, coś jak Commodore albo Atari, to pewnie w zestawie mieliście taką grę. I mogliście sobie do niej pośpiewać już wtedy piosenkę Avy Max, chociaż jej rodzice jeszcze się wtedy nie znali. I mógłbym tu wymienić jeszcze ze sto innych piosenek z tą melodią, łącznie z takimi z dziewiętnastego wieku jak ta.
Sing you a song, and it won't be very long, about a maiden sweet, and she never would do wrong.
Ale nadal moglibyście mnie zapytać, to skąd taka popularność tej melodii? No, może stąd, że to arabska melodia z dziewiętnastego wieku, nawet nie wiadomo kto ją stworzył, a przez to z nikim nie trzeba się dzielić kasą, ale nie wiem, czy to jest powód, to tak tylko kombinuję. Dobra, bo coś nam się przeciągnął ten odcinek, ale że już po wakacjach, to w nowym roku szkolnym mam takie postanowienie, że odcinki na moim kanale będą się pojawiały częściej. Jeszcze tylko w ramach przypomnienia sprawdźcie, czy widzieliście ostatnie odcinki reklam i piosenek, które ryją banie. Zapraszam też na mojego TikToka i Instagrama i zostańmy w kontakcie, subskrybujcie mój kanał. Jacek Tomkowicz, bardzo dziękuję i do zobaczenia.
Gdzieś to już słyszałem. Gdzieś to już słyszałem.